God damn it, I'm asking Zofia.
Mówicie może po polsku?
Mówicie może po polsku?
No mówicie w sumie, tak.
<laughs> A cię kurwa lama zaszedł, gościu.
<laughs> Ja bym go zgłosił, nie?
Lama teraz nie wie, co ma powiedzieć.
No.
Polaka trafił. Chyba pierwszy raz, co? Lama.
Chyba powiedziałem po raz przez dwa Z.
Kurwa! Mira jest przy oknie Miry w kuchni, ale nie tym przy tym rozwalonym wejściu, tylko tu kurwa w narożniku. Pilnuję teraz diffusera. Nie, tam i w prawo na maksa. Tam, nie tu, w lewo, za tą, o tu, za tą paletą, tu,
Za lodówką jest!
tu. No kurwa, mnie słuchaj.
Po lewej, z lewo, tu no!
I tu była za tymi paletami, no. Kurwa, mnie słuchaj. A nie elektryka, kurwa, za lodówką.
Dobra, mam lag.
No to lodówka jest.
Nie, to są palety.
Ale lodówkowe. <laughs>
Sam ty kurwa lodówkowy jesteś.
Cio.
Bo mówił, że ma, ale że on kończy potem mecz.
Ja ci robię zaraz kończę, bo mi się już nie opyla.
<laughs> Dobre.
Już wam się wygrywanie znudziło?
Już wam się wygrywanie znudziło? Już się wieba w pułapkę.
Nie, to leczenie było. Za plecami masz.
70 punktów dostałem, no to wiesz.
Kurwa.
No trudno.
Się wjebał pewnie.
No, jeszcze do ugrania.
Weźcie coś normalnego.
No ja mówię, biorę cały czas sypialnię.
Ja piwnicę wziąłem. <laughs> To było dobre chyba.
<laughs> No. <laughs> Jeszcze swojego kurwa Polaka odjebał.
<laughs> Rotacja kurwa jak spłatka. <laughs> Nie, bo to wstyd kurwa.
Nagrałeś?
To kiedy się PS do PiSu zapisujesz w końcu?
On już tam jest.
Kurwa, nigdy chłopie, nigdy.
Tam jest spoko towarzystwo.
A ty wiesz coś na ten temat?
No kurwa, no że jak ja mam legitymację PiSu już od dawna, nie?
Kim grasz? Kim grasz?
Prostko.
Lamuś, czekaj, prostka, gdzie żeś ty kurwa jest? Kurwa, u góry siedzi.
I tak go nie zabijesz, nie masz tylu odwagi i tak.
No nie, bo szkoda mi 100 punktów.
Wiesz,
Ja gram na punkty.
bo kaczka się wkurzy, nie?
A wcześniej było, że grasz dla zabawy, nie?
No teraz dzisiaj gram dla punktów.
Ale wiesz, usłyszał o PiSie i się zezłościł, nie?
No w chuj.
Tam to jest Jarek, to jest potęga, kurwa, w naszym państwie.
No.
Twój wuj, a nie elektryk?
To jest świetny koleś, kurwa, nie wiem, co wy do niego macie, no.
Ko jarmarku wejdzie, czy nie?
Gdzie no? Masz go.
Ładowuję!
Kurwa!
I miałem gadać, że tam cię zabiję przy tej ścianie, ale...
No co mogłeś mówić?
Już teraz wiesz.
Teraz już wiem.
Ty miałeś na niego wyjść, strzelając.
No miałem.
<laughs> No bo że elektryk chociaż ogarnia.
Ale pułapka robi robotę.
No.
Ale patrzył się, czy jest pułapka, ale nie widział.
Nie, nie patrzył się na pułapkę.
Jeb.
Patrzył się, czy jest wróg.
Następnym razem jak ktoś cię atakuje, to ty atakuje go po prostu, wiesz. Ty masz przewagę wychylając się po prostu pierwszy niż on, nie? Bo tak, jak on wie, gdzie ty jesteś, to ty praktycznie nie masz szans, bo on robi
Dawaj te... Łatwiej się obronić w czytelni, moim zdaniem. Niż w tej sali kominkowej. Nie wiem, takie jest moje zdanie. Mogę się mylić.
Mi się ładuje, jeszcze nie mam nic, kurwa. Ej, wybierzcie za mnie coś.
Bo ciebie nie ma w ogóle z nami, wyszedłeś, nie?
No. Nie, no jest.
Ej, wybierzcie za mnie coś.
Leszka dostałeś.
Kurwa, mi się ładuje gra, to jest kurwa grane.
Leszka u mnie nie ma niczego, nie jest chwilkę.
No naciśnij taba, to zobaczysz.
O, teraz jest, o, teraz jest.
Nie, no wystarczy, żebyś nacisnął taba, to byś zobaczył, jaką ma ikonkę, nie? Miał już. Leszka dostał. I po kapkanku.
Może być, ale jeszcze też jest dobry.
No ale to możesz na pułapki Froski rzucić Leszka, to są kile natychmiastowe.
Ty, lama. Lama.
No.
Słuchaj, ja mam taki pomysł. Następnym razem, jak będziemy grali rankenga, nie? Banujmy kapkana.
Mi się gra skraszowała, kurwa. O, teraz dopiero się załączyło, nie?
Aha, kapkana banować.
Aha, kapkana banować.
No można, no.
No można, no.
No tak myślę, nie? Może kogoś to wkurwi.
Last on mark.
Jest na korytarzu. Patrzę się. Patrzyła się na kamerkę. Zdradziłeś się w ten sposób.
Palace, camera, please. Palace. She's on next point. Next point. Teacher.
Easy win.
Elektryk strzelał.
9 fragów, yeah! Kurwa, dzisiaj to mi idzie, no. 4 rankingi wygrane i się szykuje piąty. <laughs> I ranga w górę będzie, ja pierdzielę. Dobrze, że Jerego dzisiaj nie ma. <laughs>
Kurwa, mnie też ściągnęło.
Andrzej. Tam nikogo nie ma. Oni są w tym, tam w tym pokoiku, tam gdzie jest zakładnik, w tej chłodni, a drugi jest na A, mutę. W tej chłodni jest Frostka.
User in your channel timed out.
Po lewej stronie jest, po lewej stronie.
User entered your channel.
Mutę jest za barem.
Frozen. Be careful, come to you.
Mutę poszedł na dół, plantuj, plantuj. Plantuj. Idzie po schodach z prawej twojej strony.
You from right.
Prawa twoja strona, schody.
Away from right.
Powiem ci, jak będzie szedł. Idzie, idzie, idzie. Mocno z prawej, mocno z prawej, mocno z prawej.
Balcony, from balcony. Come to you from balcony, wait.
Maksymalnie z prawej idzie, jest. Przy tobie, przy tobie jest. Strzelaj! No. Brawo. Brawo, ty. Dobrze, super.
Czemu on nie strzelił wcześniej?
Bo nie wiedział, gdzie jesteś.
Nie, chciał chyba podejść do ciebie i cię z noża zajechać. Takie jest moje zdanie.
Nie, nie.
No i nie jestem ostatni, dobra, to się podniosłem. 5 punktów.
Dwa czwarty wygrany, kurwa ten, to należałoby 200 alfa paka wygrać, nie?
Patrz, kurwa, i zawsze wygrywamy, jak Jerego nie ma, nie?
No bo...
Czekaj, 8%. Czy zdobędę alfa paka? Chuja, nie zdobyłem.
Jest, jest! Udało się.
No.
200 level. Znaczy 200 alfa pack. Dobra, to ja dzisiaj kończę granko.
Całkowicie?
Bo muszę ponagrywać odcineczki.
No on już grę odinstalowuje i kończy.
No.
No, słyszałem, Lama, że ty wczoraj chciałeś odinstalować R6.
No bo odinstalowałem.
I 40 poziom tego mam.
To jak grasz, jak odinstalowałeś?
No bo zainstalowałem dzisiaj, nie?
<laughs>
Czy to jest problem zainstalować jeszcze raz?
Mi by się nie chciało.
200 alfa paków, piękny wynik, no.
<laughs>
Mogę.
User joined your channel.
Siema.
Ja nie mogę przez haczek skakiwać, no siema.
Smacznego.
No. No, będzie przegrana.
Co to jest kurwa nowe Rambo?
Tamte stare.
Aha.
I co, on doskoczy tu do mnie?
Nie. No ale przegrasz, nie? To ty masz grać na czas, to ty masz grać na czas, a nie oni, nie? Ty masz ich atakować, znaczy się. Nie, że jest.
Seconds remain.
<laughs>
Ale się przejebałem. <laughs> Jest 6.
Przefarciło ci się, kurwa.